Ostatnio na kanale pojawił się film o Wieczystej, który został przez Was bardzo dobrze przyjęty, za co z całego mojego małego serduszka dziękuję Wam. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że zejdziemy jeszcze niżej. Słuchajcie, zejdziemy na poziom czwartej Ligi Polskiej, bo jak się okazuje, na poziomie czwartej Ligi Polskiej też może być ciekawie. A mianowicie jest taki klub i taka drużyna, która może nie jest na takim poziomie medialności jak Wieczysta, wiadomo, ale ma bardzo podobną strategię transferową. A mianowicie do tej drużyny trafiają bardzo doświadczeni piłkarze, piłkarze, których możecie kojarzyć chociażby z boisk ekstraklasy, piłkarze, którzy mają gdzieś tam jakieś epizody na poziomie juniorskich czy nawet tej dorosłej reprezentacji Polski. No i przy okazji odpowiemy sobie na jedno, pewnie wielu nurtujące pytanie, ile w takiej drużynie na poziomie czwartej ligi może dostawać piłkarz? Jak się tam płaci? Słuchajcie, ktoś się wygadał, no i mamy takie informacje. Dlatego już teraz zapraszam Was na, mam nadzieję, kolejny ciekawy seans. Jedziemy. MKS Mazovia Mińsk Mazowiecki. O tej drużynie z czwartej ligi po raz pierwszy zrobiło się głośno, gdy latem 2022 roku do miasta położonego niecałe 40 km od Warszawy zawitał znany przede wszystkim z występów właśnie w Legii Warszawa Łukasz Broś. Z ekipą ze stolicy zdobył 4 Mistrzostwa Polski oraz 3 Puchary Polski. Do tego nie zapominajmy o 3 występach w biało-czerwonych barwach. Jak na warunki czwartej ligi było to naprawdę mocne nazwisko. Następny był inny były piłkarz Legii, który w Warszawie już się tak jednak nie sprawdził, czyli Michał Masłowski. Co spowodowało, że on też postanowił podpisać kontrakt z Mazowią? Chciałem wrócić do Warszawy. Było zainteresowanie ze strony Mazovii, rozważyłem propozycję, a że znam tam kilku chłopaków i uważam, że jest tu naprawdę ciekawy zespół i mnóstwo doświadczenia ligowego, to zacząłem rozmowy o współpracy. Zawodników Mazovii z boiska znam wielu, a bliżej z którymi grałem to Eryk Więdłocha i Łukasz Broś. Następnie podwarszawski klub przystąpił do jeszcze większej ofensywy transferowej. Właśnie takiej w stylu trochę Wieczystej. I na pierwszy ogień poszedł były piłkarz klubu z Krakowa, Maciej Jankowski, jednokrotny reprezentant Polski, były piłkarz Ruchu Chorzów, Wisły Kraków czy Arki Gdynia. Trochę na poziomie ekstraklasy pograł, no i coś tam postrzelał. Natomiast w Wieczystej na poziomie trzeciej ligi zapakował 20 bramek w 41 meczach. Ligę niżej nie zwolnił tempa i też ładuje bramki. W obecnym sezonie czwartej ligi uzbierał 12 trafień w 18 kolejkach. Naprawdę nieźle. A do pomocy Jankes dostał jeszcze Michała Janotę, czyli tego, który był nazywany polskim Messim, oraz Konrada Wrzesińskiego, który z Kajratem Ałmaty sięgnął po mistrzostwo Kazachstanu. Jak na czwartą ligę? Mocna paczka.
Dojrzałem do decyzji, że chcę występować w dobrze poukładanej organizacyjnie drużynie w Warszawie lub bliskiej odległości. Nie zamierzam rezygnować z piłki nożnej, bo dalej czuję się na siłach grać na dobrym poziomie. Poradziłbym sobie w najwyższych polskich ligach. Miałem oferty z klubów pierwszej ligi, ale z odległych stron kraju, a nie chciałem przeprowadzać się z rodziną. Mam ustabilizowane życie prywatne, synowie mają 5 i 7 lat, chcę z nimi spędzać jak najwięcej czasu. Zresztą zabieram chłopaków praktycznie na każdy trening Mazovii. Opowiadał Janota w rozmowie z oficjalną stroną klubu z Mińska Mazowieckiego. Masłowski, Jankowski, Janota, Wrzesiński no nie są to przypadkowe nazwiska. W Mińsku próbują iść śladami dużo bardziej medialnej Wieczystej. Można by powiedzieć, że na warunki czwartej ligi to jest to Dream Team, ale rzeczywistość, jak to rzeczywistość, potrafi być brutalna. Obecnie Mazovia zajmuje dopiero trzecie miejsce w tabeli ze stratą aż 11 punktów do prowadzącej Ząbkovii Ząbki. A bezpośrednio awansuje tylko jedna drużyna. Czyli co? Czyżbyśmy po raz kolejny mieli się przekonać, że nazwiska nie zawsze gwarantują sukces? No dobra, to teraz pewnie sobie myślicie, okej, byli reprezentanci Polski, piłkarze ograni na poziomie ekstraklasy, no to ile to się w takiej czwartej lidze płaci? No bo przecież Wieczysta słynie z tych gigantycznych, wręcz czasami absurdalnie rozbuchanych pensji. A jak to robią w Mińsku Mazowieckim? Ciekawego wywiadu ukraińskiej wersji serwisu tribuna.com udzielił obrońca Mazovii Igor Krasznewski, który w drużynie z Mazowsza występował w latach 2020-2023, a następnie powrócił do Mazovii latem 2024 roku. Posłuchajcie. Jestem w drużynie Mazovii już kilka lat. Teraz zebraliśmy tutaj najlepszą ekipę. Właściciel płaci dobre pieniądze i zawsze na czas. Jeszcze nigdy nie było sytuacji, że za coś nie zapłacono. Żeby dać Ci jakieś pojęcie, obecnie w czwartej lidze w Polsce zarabia się 4-4,5 tysiąca dolarów. W naszym klubie wszystko jest oficjalne, pieniądze są wpłacane na kartę. Tak to przedstawił ukraiński obrońca Mazovii. Krasznewski mówi o 4-4,5 tysiąca dolarów miesięcznie, czyli tak w okolicach od 15,5 tysiąca złotych do 17 tysięcy złotych z małym hakiem. Prawda, że całkiem sympatyczna pensja. Szczególnie gdy spojrzy się na przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w Warszawie, które jest na poziomie 10 171 złotych. Do tego trzeba pamiętać, że zawodnicy, o których wspominałem, jak chociażby Jankowski czy Janota, zapewne mogą liczyć na jeszcze wyższe apanarze. Domyślam się, że ich kontrakty, jak na warunki czwartej ligi, są wysokie, można powiedzieć gwiazdorskie. Wiadomo, czymś trzeba było ich skusić do przeprowadzki na ten poziom rozgrywkowy.
No to teraz pewnie, moi drodzy widzowie, w głowach rodzi Wam się kolejne ważne pytanie. To kto w takim razie tak dobrze płaci w tej Mazovii Mińsk Mazowiecki? Prezesem klubu od lat jest Andrzej Kuć, właściciel firmy budowlanej Akpol. Na oficjalnej stronie internetowej czytamy: Akpol to polska firma, której początki sięgają roku 1983. Nasza firma to siła tradycji i doświadczenia w połączeniu z nowoczesną myślą techniczną. Dzięki długoletniej działalności na rynku firma zgromadziła doświadczony zespół inżynieryjno-techniczny, fachowy potencjał wykonawczy oraz zaplecze specjalistycznego sprzętu budowlanego. Akpol działa na rynku przetargów publicznych, a także realizuje zadania powierzone przez inwestorów prywatnych. No dobra, to to już wiemy, to teraz wróćmy do postaci prezesa Andrzeja Kucia. Bardzo szybko osiągnęliśmy porozumienie, bardzo konkretny prezes, który dąży do awansu do trzeciej ligi. Mnie to cieszy, bo lubię współpracować z profesjonalistami. Szef Mazovii chce wprowadzić miński zespół na wyższy poziom, opowiadał Michał Janota zaraz po podpisaniu kontraktu. Wspominany przeze mnie wcześniej Krasznewski zdradził, czego od swoich piłkarzy wymaga prezes Kuć. Prezesowi bardzo zależy na awansie do trzeciej ligi, bo klub świętuje 100. rocznicę powstania. W poprzednich sezonach nie mieliśmy szczęścia. No właśnie, zresztą to marzenie prezesa o awansie do trzeciej ligi to nie jest nic nowego. On już we wrześniu 2022 roku mówił otwarcie tak. Trzecia liga jest moim marzeniem. Czy zostanie ono spełnione? Chciałbym. Tak jak wspomniałem wcześniej, łatwo nie będzie. 11 punktów straty do pierwszego miejsca gwarantującego bezpośredni awans. No ale dopóki piłka w grze. Ale ta czwarta liga to jest hardcore, co? Tam z niej może awansować tylko jedna pierwsza drużyna. Po prostu w tej lidze to trzeba w każdej kolejce grać na maksa, zdobywać punkty i nie oglądać się absolutnie na rywali, tylko robić swoje. No a Mazovia ma sporą tą stratę, tak jak mówię, do pierwszej liderującej Ząbkowi Ząbki. Może być ciężko, paka jest, nazwiska są, drużyna jest, no tylko właśnie ten awans do trzeciej ligi trzeba ciężko orać i ciężko go wywalczyć. Zobaczymy, czy to się uda, czy to marzenie prezesa Andrzeja Kucia zostanie na koniec sezonu 2024-2025 spełnione. Możecie być pewni, że ja oczywiście będę się Mazovii Mińsk Mazowiecki przyglądać i zobaczymy, czy ta obrana przez prezesa strategia transferowa polegająca na ściąganiu doświadczonych piłkarzy po nieudanym być może sezonie zmieni się Czy Mazovia skręci w zupełnie inną stronę i już nie będzie iść tymi śladami wytyczonymi wcześniej przez Wieczystą? Zobaczymy. Słuchajcie, wracając jeszcze do Wieczystej i do filmu, który ostatnio pojawił się na kanale o Wieczystej, to chciałem Wam bardzo podziękować za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie łapki w górę i za wszystkie komentarze, bo tam w komentarzach pojawiło się od Was kilka naprawdę ciekawych tematów. I kto wie, może w przyszłości właśnie opierając się na tych tematach stworzę jakieś filmy. Dlatego słuchajcie, jeżeli przychodzi Wam coś do głowy, jeżeli macie jakiś pomysł na film, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja oczywiście będę je czytał tak jak zawsze, bo ja zawsze od początku, od zarania, od kiedy pojawiłem się na YouTubie, uwielbiam czytać komentarze i zawsze siedzę, czytam wszystkie komentarze. Dlatego jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, coś Was interesuje, coś chcielibyście zobaczyć na kanale, to śmiało piszcie, ja to będę oczywiście czytał. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał. No i co? Mogę powiedzieć, że w przyszłości na pewno, na 200% albo i więcej, na pewno zajrzymy jeszcze na te niższe poziomy rozgrywkowe w Polsce, bo tam jest naprawdę ciekawie, pojawiają się ciekawe, znane nazwiska, ciekawe transfery i słuchajcie, wydaje mi się, że warto o tym robić właśnie filmy. A za dzisiaj już dziękuję, nie rozgaduję się, bo już się rozgadałem, żegnam się i widzimy się w kolejnym filmie. Pamiętajcie, kanał Lipiński Piłka na luzie, tak jest, na luzie o piłce, haha, kończę. Pa, miłego weekendu i całego tygodnia. Do zobaczyska.